W Stanach Zjednoczonych istnieje lista osób, które wzbudzają największy niepokój organów ścigania. Są to jednostki odpowiedzialne za wyjątkowo brutalne zbrodnie, z których wiele miało szeroki oddźwięk społeczny. Ich zdolność do unikania wymiaru sprawiedliwości sprawia, że od lat pozostają nieuchwytni, a ich schwytanie staje się priorytetem dla F B I. Ruja Ignatowa to uciekinierka znana jako królowa kryptowalut, która do dziś pozostaje jedną z najbardziej poszukiwanych osób na świecie. Urodzona w Bułgarii, lecz posiadająca niemieckie obywatelstwo, Ignatowa zyskała międzynarodową sławę w wyniku oszustwa o niewyobrażalnej skali, związanego z fałszywą kryptowalutą OneCoin. W dwa tysiące czternastym roku wspólnie z Karlem Sebastianem Greenwoodem założyła OneCoin Limited, firmę, która promowała siebie jako rewolucję na rynku kryptowalut i obiecywała niesamowite zyski swoim inwestorom. Według amerykańskich śledczych OneCoin był w rzeczywistości jednym z największych schematów Ponziego, w którym oszukano około trzy i pół miliona ludzi na kwotę przekraczającą cztery miliardy dolarów. Ignatowa i Greenwood sprzedawali inwestorom pakiety edukacyjne, które rzekomo miały zawierać możliwość zakupu OneCoinów. W rzeczywistości jednak te tokeny nigdy nie istniały w oparciu o żaden blockchain, a firma nigdy nie przeprowadziła kopania kryptowaluty, co uczyniło je bezwartościowymi. Ignatowa zniknęła w dwa tysiące siedemnastym roku po tym, jak odkryła, że jej ówczesny chłopak, obywatel amerykański, współpracował z F B I i udzielił kluczowych informacji dotyczących działalności OneCoin. Ruja uciekła z Bułgarii do Aten w Grecji, po czym ślad po niej zaginął. Od tego czasu trwają spekulacje, że mogła przejść operacje plastyczne, by zmienić wygląd i może przemieszczać się z fałszywymi dokumentami po Europie Wschodniej, Bliskim Wschodzie i Rosji, być może pod ochroną prywatnych ochroniarzy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku F B I dodało ją do swojej listy dziesięciu najbardziej poszukiwanych przestępców, oferując nagrodę w wysokości stu tysięcy dolarów za informacje prowadzące do jej aresztowania, która w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wzrosła do pięciu milionów dolarów. Ignatowa, jako główna postać w skandalu OneCoin, była bezlitosna w swoich działaniach, określając w prywatnych rozmowach klientów jako idiotów i planując wycofanie się z działalności, jeśli schemat się nie powiedzie. Miała również współpracowników, takich jak były prawnik Mark Scott, który został skazany za pranie pieniędzy na kwotę około czterystu milionów dolarów, co było związane z OneCoin. Pomimo licznych aresztowań i wyroków na jej wspólników, sama Ignatowa pozostaje na wolności, a jej historia jest jednym z najbardziej fascynujących przykładów globalnego oszustwa w erze nowoczesnej technologii.
Robert William Fisher to człowiek, który od ponad dwóch dekad pozostaje nieuchwytny, oskarżony o popełnienie jednej z najgłośniejszych zbrodni rodzinnych w historii Stanów Zjednoczonych. Urodzony trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku w Nowym Jorku, Fisher dorastał w rodzinie, która przeżyła rozwód, co, jak sugerują psychologowie, mogło mieć ogromny wpływ na jego późniejsze życie. W latach młodzieńczych doświadczył silnych emocji związanych z rozpadem rodziny, co mogło w znacznym stopniu wpłynąć na jego przyszłe decyzje, zwłaszcza związane z rodziną, którą założył. Fisher poślubił Mary Cooper w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, z którą miał dwójkę dzieci, Britney i Bobby'ego. Choć na zewnątrz ich życie mogło wydawać się normalne, w rzeczywistości za zamkniętymi drzwiami panowała atmosfera napięcia i konfliktów. Fisher, były strażak i technik medyczny, znany był z surowego podejścia do życia, a jego relacje z rodziną, zwłaszcza z żoną, były naznaczone dominacją i kontrolą. Świadkowie relacjonowali, że często dochodziło do głośnych kłótni między małżonkami, a Mary wkrótce przed tragedią rozważała rozwód, co prawdopodobnie doprowadziło Fishera do desperackiego kroku. W nocy z dziewiątego na dziesiątego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku Fisher prawdopodobnie zamordował swoją żonę i dzieci w ich domu w Scottsdale, Arizona. Mary została postrzelona w głowę, a gardła Britney i Bobby'ego zostały poderżnięte. Fisher następnie przeciął rurę gazową w domu, co doprowadziło do ogromnej eksplozji o poranku dziesiątego kwietnia, która niemal zrównała dom z ziemią. Ciała Mary i dzieci zostały znalezione w zgliszczach. Eksplozja była tak silna, że wstrząsnęła okolicą w promieniu pół mili, niszcząc część sąsiadujących budynków. Po tragedii Fisher zniknął, a jego samochód Toyota four runner został odnaleziony dziesięć dni później w Tonto National Forest, około stu sześćdziesięciu kilometrów od Scottsdale. Policja znalazła także ich psa, który przetrwał, ukrywając się pod samochodem. To był ostatni potwierdzony ślad po Robercie Fisherze. Od tego momentu śledczy przeszukiwali okoliczne jaskinie, gdyż Fisher, jako doświadczony myśliwy i miłośnik outdooru, znał te tereny i mógł tam ukrywać się przez dłuższy czas. Jednakże mimo wielu poszukiwań nie udało się go odnaleźć ani potwierdzić, co stało się z mordercą. Fisher był znany ze swojego zamiłowania do polowań, ale jego zachowanie podczas tych wypraw było często dziwne i niepokojące. Jego znajomi wspominali, że miał sadystyczne skłonności, a jego relacje z rodziną, zwłaszcza z dziećmi, bywały przerażające. Jeden z jego znajomych wspominał, jak Fisher podczas rejsu łodzią wrzucił swoje dzieci do wody, aby nauczyć je pływać, nie zważając na ich paniczne reakcje.
Alexis Flores to urodzony w Hondurasie przestępca, poszukiwany przez F B I za brutalne przestępstwo, które wstrząsnęło Filadelfią w dwutysięcznym roku. Jest podejrzewany o porwanie, gwałt i zamordowanie pięcioletniej Iriany de Jesus. Dziewczynka zaginęła pod koniec lipca dwutysięcznego roku, a jej ciało odnaleziono w opuszczonym mieszkaniu na początku sierpnia tego samego roku. Alexis Flores pracował w tym czasie jako majsterkowicz w okolicy, co umożliwiło mu łatwy dostęp do ofiary. Flores posługiwał się wieloma fałszywymi tożsamościami, między innymi Mario Flores, Mario Roberto Flores, Alex Contreras i Alexis Contreras. W dwa tysiące drugim roku został aresztowany w Arizonie za kradzież w sklepie, a dwa lata później ponownie w wyniku zgłoszenia zakłócania porządku. Podczas tego zatrzymania podał fałszywe dokumenty tożsamości, co doprowadziło do jego skazania na sześćdziesiąt dni więzienia i deportacji do Hondurasu. Jednak dopiero w dwa tysiące siódmym roku, dzięki badaniom D N A przeprowadzonym na podstawie próbek z wcześniejszego aresztowania, udało się powiązać go z przestępstwem dokonanym w Filadelfii. Flores ma blizny na czole i prawym policzku. Jest opisany jako mężczyzna o jasnej karnacji, ciemnych oczach i czarnych włosach, ważący około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu kilogramów, o wzroście metr sześćdziesiąt. Używał różnych dat urodzenia, w tym osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty, siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi oraz piętnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. F B I umieściło go na liście dziesięciu najbardziej poszukiwanych przestępców, oferując nagrodę do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów za informacje prowadzące do jego aresztowania. Alexis Flores jest uważany za uzbrojonego i bardzo niebezpiecznego, a według śledczych może ukrywać się w Hondurasie lub powrócić do Stanów Zjednoczonych. Bhadresh Kumar Chetanbhai Patel to indyjski mężczyzna, urodzony piętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Gujarat, który stał się jednym z najbardziej poszukiwanych uciekinierów na świecie. Patel znalazł się na liście dziesięciu najbardziej poszukiwanych przestępców F B I w dwa tysiące siedemnastym roku po brutalnym morderstwie swojej żony, Palak Patel, które miało miejsce dwunastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Patel i jego żona pracowali razem w Dunkin' Donuts w Hanover, Maryland, kiedy doszło do tragedii. Para była wówczas w Stanach Zjednoczonych od września dwa tysiące czternastego roku, odwiedzając krewnych i pracując w rodzinnej firmie. Podczas nocnej zmiany tego fatalnego dnia para została uchwycona na kamerach monitoringu sklepu.
Około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści Bhadresh Kumar i Palak weszli razem na zaplecze sklepu, po czym zniknęli z pola widzenia kamer. Kilka minut później Bhadresh Kumar wyszedł sam, wyłączył piekarnik, a następnie spokojnie opuścił sklep. Śledczy odkryli ciało dwudziestojednoletniej Palak Patel kilka godzin później, kiedy zaniepokojeni klienci weszli do sklepu, nie mogąc znaleźć żadnego pracownika. Palak została brutalnie pobita i dźgnięta nożem. Zgodnie z wynikami śledztwa między małżonkami doszło do kłótni. Palak chciała wrócić do Indii, podczas gdy Bhadresh Kumar planował zostać w Stanach Zjednoczonych. To mogło być bezpośrednim motywem morderstwa. Po ataku Patel szybko opuścił sklep. Wrócił do swojego mieszkania, gdzie zabrał kilka rzeczy osobistych, po czym wsiadł do taksówki i udał się do hotelu w pobliżu lotniska Newark Liberty. Świadkowie opisywali go jako osobę spokojną i opanowaną, co zaskoczyło taksówkarza. Następnego dnia Patel zameldował się w hotelu, płacąc gotówką, a zarejestrowane na kamerach nagranie pokazuje, jak opuszcza hotel na drugi dzień rano. Ostatni raz Patel został zidentyfikowany na kamerach monitoringu, kiedy wsiadał do pociągu na stacji Newark Penn Station trzynastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Od tamtej pory nie pojawiły się żadne potwierdzone informacje o jego miejscu pobytu. Istnieją przypuszczenia, że Patel mógł uciec do Indii lub do Kanady, gdzie ma rodzinę i potencjalne miejsca schronienia. F B I wierzy, że Patel może przebywać w różnych stanach U S A, w tym w New Jersey, Georgii, Illinois, Kentucky, a także, że może korzystać z sieci krewnych i znajomych, aby unikać schwytania. Patel jest uważany za niezwykle niebezpiecznego i uzbrojonego, a za informacje prowadzące do jego aresztowania F B I oferuje nagrodę w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Jego sprawa jest priorytetem dla amerykańskich służb ścigania, a jego wizerunek regularnie pojawia się na liście najbardziej poszukiwanych przestępców. Alejandro Rosales Castillo to dwudziestosześcioletni mężczyzna pochodzący z Karoliny Północnej, poszukiwany za brutalne morderstwo swojej współpracowniczki Truc Quan Sandy Lile, popełnione w sierpniu dwa tysiące szesnastego roku. Castillo, pracujący w tej samej restauracji co ofiara, miał z nią wcześniej krótką relację. Pod pretekstem zwrotu pieniędzy, które był jej winien, Castillo umówił się na spotkanie z Sandy Le. Gdy kobieta przyjechała, zmusił ją do wypłacenia znacznej sumy pieniędzy z bankomatu. Następnie w odosobnionej, zalesionej okolicy w pobliżu Charlotte zastrzelił ją strzałem w głowę, a ciało pozostawił w wąwozie. Po morderstwie Castillo wraz z ówczesną dziewczyną, Akorią Pfister, uciekł z miejsca zbrodni w samochodzie ofiary, który później został porzucony na dworcu autobusowym w Phoenix w stanie Arizona. Z tego miejsca para przemieściła się do Nogales, gdzie przekroczyła granicę z Meksykiem.
Pfister w październiku dwa tysiące szesnastego roku dobrowolnie zgłosiła się do władz w Meksyku i została ekstradowana do Stanów Zjednoczonych, gdzie postawiono jej zarzuty współudziału. Castillo natomiast pozostał na wolności. Castillo został oficjalnie oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia, a także o nielegalną ucieczkę w celu uniknięcia odpowiedzialności karnej. Od tamtej pory jego ślad urwał się w Meksyku. F B I podejrzewa, że Castillo może przebywać w stanach Aguascalientes, Guanajuato lub Veracruz, gdzie mógłby ukrywać się przed wymiarem sprawiedliwości. Mężczyzna ma około stu siedemdziesięciu centymetrów wzrostu, waży od osiemdziesięciu dwóch do osiemdziesięciu sześciu kilogramów, ma czarne włosy i brązowe oczy. Castillo biegle posługuje się hiszpańskim i może próbować dostosować swój wygląd, aby uniknąć rozpoznania. Na przykład może nosić włosy krótko ścięte po bokach. Władze U S A określają go jako uzbrojonego i bardzo niebezpiecznego. F B I oferuje nagrodę w wysokości do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów za informacje, które pomogą w jego aresztowaniu. Castillo znajduje się na liście najbardziej poszukiwanych przestępców F B I od dwa tysiące siedemnastego roku. Pomimo upływu lat nie ustają wysiłki mające na celu jego schwytanie. Omar Alexander Cardenas to amerykański uciekinier, poszukiwany przez F B I za morderstwo oraz bezprawną ucieczkę przed wymiarem sprawiedliwości. Urodzony dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Kalifornii, Cardenas jest członkiem gangu Pierce Street w Los Angeles, co czyni go szczególnie niebezpiecznym. W dniu piętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku w wyniku brutalnej strzelaniny zabił czterdziestosześcioletniego Jabali Dumasa przed zakładem fryzjerskim w centrum handlowym w dzielnicy Sylmar. Cardenas oddał kilka strzałów z półautomatycznej broni palnej z odległości około dziewięciu metrów, trafiając ofiarę w głowę. Jabali Dumas zginął na miejscu, a Cardenas został zauważony, jak szybko ucieka z miejsca zbrodni w swoim pojeździe. Nie jest jasne, czy znał swoją ofiarę przed atakiem, a według śledczych motywy zbrodni mogą mieć związek z działalnością gangów. Po zbrodni Cardenas zniknął, co zmusiło śledczych do wydania lokalnego nakazu aresztowania w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku. Kilka miesięcy później, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wydano również federalny nakaz aresztowania za ucieczkę przed wymiarem sprawiedliwości. Śledztwo wykazało, że Cardenas może ukrywać się w Meksyku, gdzie prawdopodobnie znalazł schronienie dzięki kontaktom w półświatku. Jest jednak możliwe, że wciąż przebywa na terenie południowej Kalifornii, w okolicach Los Angeles, gdzie ma rodzinę i znajomych. Cardenas, znany również pod pseudonimem Dolar, ma około stu siedemdziesięciu centymetrów wzrostu i waży między sto dziewięć a sto trzydzieści sześć kilogramów.
Jest często widywany z brodą i nosi okulary korekcyjne. Jego charakterystyczny wygląd, w połączeniu z podejrzeniem o przynależność do gangów, czyni go szczególnie trudnym do schwytania. F B I podjęło szeroko zakrojone działania, oferując nagrodę w wysokości do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów za informacje prowadzące do jego aresztowania. Jednak mimo tych działań, Omar Alexander Cardenas pozostaje na wolności od ponad trzech lat. Zbrodnia Cardenasa, będąca prawdopodobnie wynikiem porachunków gangów, wpisała go na listę F B I najbardziej poszukiwanych przestępców w Stanach Zjednoczonych. Został on dodany do tej prestiżowej, choć haniebnej listy dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jako pięćset dwudziesta ósma osoba w historii programu Ten Most Wanted Fugitives. Jego sprawa jest kluczowa dla organów ścigania, które obawiają się, że Cardenas może kontynuować swoje działania przestępcze lub planować ucieczkę do innych krajów. F B I podejrzewa, że Cardenas może pracować w branży budowlanej, ukrywając się przed wymiarem sprawiedliwości. Ostrzegają również, że jest on uzbrojony i niebezpieczny, co czyni go zagrożeniem dla każdego, kto by go spotkał. Vitel Homme Innocent to poszukiwany haitański przestępca, który wzbudza strach nie tylko w regionie Karaibów, ale i na arenie międzynarodowej. Jako lider brutalnego gangu Kraze Barrier stał się znany z licznych aktów przemocy, w tym porywania ludzi dla okupu, mordowania ofiar i terroryzowania społeczności. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jego organizacja była odpowiedzialna za porwanie siedemnastu misjonarzy, co wywołało międzynarodowy kryzys. Porwania Innocenta wyróżniają się brutalnością. W jednym z przypadków gang wdarł się do domu ofiar, strzelając i zabijając jednego z zakładników na miejscu. Pozostała ofiara została przetrzymywana przez gang w tajnym miejscu na Haiti, a Vitel Homme osobiście brał udział w negocjacjach w sprawie okupu. Przestępcza działalność Innocenta wykracza poza Haiti, a jego sieć przestępcza ma powiązania z innymi krajami regionu. Jego gang nie tylko angażuje się w porwania, ale także w handel bronią, narkotykami i przemoc seksualną. Na przestrzeni lat jego działalność stała się jednym z głównych celów ścigania przez amerykańskie służby, co doprowadziło do umieszczenia go na liście Ten Most Wanted F B I w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Obecnie oferowana jest nagroda w wysokości dwóch milionów dolarów za informacje prowadzące do jego aresztowania lub skazania. Vitel Homme ma około trzydzieści siedem lat, czarne włosy, brązowe oczy. Mierzy od stu siedemdziesięciu do stu siedemdziesięciu siedmiu centymetrów i waży około sześćdziesiąt osiem kilogramów.
Chociaż przypuszcza się, że ukrywa się w Haiti, nie wyklucza się jego kontaktów z organizacjami przestępczymi w innych krajach karaibskich. Jego działalność wpływa negatywnie na stabilność Haiti, gdzie od lat jego gang sieje terror w stolicy Port-au-Prince i okolicznych regionach. Kraze Barrier znane jest z brutalnych działań, które obejmują porwania, wymuszenia i zabójstwa zarówno obywateli Haiti, jak i obcokrajowców. Co więcej, Innocent aktywnie rekrutuje nowych członków do swojego gangu, szerząc swoją przestępczą działalność. Semion Mogilewicz to ukraiński przestępca pochodzenia żydowskiego, który urodził się w Kijowie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku i zbudował jedną z największych i najbardziej złożonych organizacji przestępczych na świecie. Uznawany za lidera tak zwanej Czerwonej Mafii, był związany z różnymi grupami przestępczymi, w tym z wpływowym syndykatem Solncewskaja Bratwa. Jego kariera w świecie zbrodni rozpoczęła się już w latach siedemdziesiątych, kiedy to działał w ramach mniejszych grup przestępczych w Moskwie, ale szybko zyskał reputację dzięki oszustwom finansowym i działalności na granicy legalności. Mogilewicz początkowo skupiał się na oszukiwaniu rodaków chcących wyemigrować z Z S R R, obiecując im pomoc w sprzedaży majątku, jednak środki te przywłaszczał sobie. Jego umiejętności w manipulowaniu finansami pozwoliły mu rozwijać działalność na ogromną skalę, przenosząc się do przestępstw międzynarodowych, takich jak pranie pieniędzy, oszustwa podatkowe, handel bronią oraz narkotykami. W latach dziewięćdziesiątych przeniósł się do Europy, gdzie zdobył obywatelstwo węgierskie i prowadził działalność w Budapeszcie, korzystając z kontaktów w różnych krajach. Swoje operacje prania pieniędzy rozszerzył na globalną skalę, działając w ponad dwudziestu siedmiu krajach, a jego związki z przestępcami z różnych części świata, od Rosji po Stany Zjednoczone, dały mu status jednego z najpotężniejszych bossów mafijnych. W szczególności Mogilewicz stał się znany z oszustwa giełdowego na kanadyjskiej giełdzie, gdzie kontrolowana przez niego firma I B M Magnex International Incorporated zdołała oszukać inwestorów na kwotę stu pięćdziesięciu milionów dolarów. Jego wpływy w Rosji oraz innych krajach Europy Wschodniej sprawiły, że przez wiele lat unikał aresztowań mimo międzynarodowych nakazów i śledztw prowadzonych przez F B I. Pomimo wielokrotnych prób schwytania go przez służby, Mogilewicz pozostaje nieuchwytny, głównie dzięki temu, że żyje otwarcie w Moskwie, korzystając z ochrony rosyjskich władz, które nie mają podpisanej umowy ekstradycyjnej ze Stanami Zjednoczonymi. W dwa tysiące ósmym roku został na krótko aresztowany w Rosji pod zarzutem unikania podatków, ale zwolniono go z powodu braku poważnych zarzutów. Przez wiele lat F B I określało go jako jednego z najbardziej niebezpiecznych ludzi na świecie, co wynikało z jego zdolności do manipulowania międzynarodowymi rynkami finansowymi oraz powiązań z różnymi formami przestępczości zorganizowanej, w tym handlem bronią i narkotykami. Jego działalność obejmuje również wpływy w sektorze energetycznym, a jego kontrola nad gazociągami biegnącymi przez Europę Wschodnią jest powszechnie uznawana za dowód jego ogromnej władzy.